Słuchaj, ja, ja miałem wszystko.
Też o to...
Ja miałem matkę, mam wszystko. Matka do dzisiaj żyje. Tylko ja zrobił błąd. Robota, że skończył jedna, druga. Straciłem, tu siostra mieszka na trzeciego maja, maja, wiesz, gdzie jest trzeciego maja?
No tutaj zaraz obok dworca, nie?
No.
Miałeś tam mieszkanie.
Nie, tam siostra mieszka, nie.
Siostra twoja.
Ja, ma, ja wszystko miałem. Tylko ty to nagrywasz. Słuchaj, ja straciłem wszystko przez swoje głupota. Ja nie mam do żadnego żali. Nie mam. Ja straciłem wszystko to, co miałem, co straciłem wyłącznie przez swoje głupota. Co? Ja straciłem. Bo mogę, mogę żyć, kurwa, mieszkanie mieć wszystko. Ja mieszkanie straciłem wszystko. Przez wódkę. Jak miałem pieniądze, kolegowi stawiałem na wszystko. Jak się wszystko skończyło, nawet i koledzy się kończyli. No bo do ciebie życie o tym, jak nie masz pieniędzy, to cię pierdolą. I wiesz, gdzie mieszkam? Na Ugrzebanie w Mysłowicach.
Na ogrzewalni w Mysłowicach.
Tak.
Ale dobra, no i się wszystko kończy. Ko- koledzy, koleżanki, dziewczyna, żona. Miałeś żonę?
Nie, tyle dobrze, że ja nie zostawił żadnej kobiety. Jedna poroniła, druga poroniła, wiesz. Może z kobietami, nie? Ale jedna poroniła, druga poroniła. Tyle szczęścia, że te dzieci by się musieli dzisiaj męczyć, z którymi. Tego, tego nie wiem. Jak Bóg tak chciał, chyba tak chciał, że nie mam, nie.
Nie masz dzieci.
Eee, słuchaj no, przyjacielu, życie to nie bajka. Pan jest młody. Zgodzi się pan?
Ile mam lat? trzydzieści.
To pan?
Tak.
Pan chyba ma trzydzieści więcej nie.
No nie mam trzydzieści. Nie mam więcej niż trzydzieści, nie.
No. A ja mam sześćdziesiąt pięć. Nie, sześćdziesiąt trzy, przepraszam. I co ja przeżyłem? A pan?
A miałeś żonę? Dwie kobiety miałeś, a tam były żony wśród tych...
Tak, ja żyłem. Z jedną dziesięć lat, z jedną siedem lat, a żyłem wszystko, dlaczego dałem po środku na kociołapa.
Aha.
Rozumie pan, co to znaczy? I ona na swoim, ja na swoim. Ja miałem swoje mieszkanie, ona miała swoje.
Czemu się nie pobrałeś? Żałujesz tego trochę?
No, wie pan co? Z tą jedną to żałuję tego. Bo było wszystko okej.
Tylko miałeś ciula tych kolegów. Tu i co mnie zgubiło.
A pracowałeś wtedy, jak miałeś żonę?
Wojskowy zakładał w Siemianowicach. Do dzisiaj istnieją te zakłady.
A ile tam pracowałeś? Ile przerobiłeś?
A ponad dwadzieścia lat.
A. I, a ta pierwsza była siedem, czy pierwsza była dziesięć?
Potem, potem robiłem, potem robiłem tu na kolei, z tramwaja, wszędzie robiłem. W hucie jedno już robiłem. Co już, co pan takie zakłady?
Jestem z Rybnika, a w Siemianowicach Śląskich nie, nie wiem.
No, no widzi pan. No co o czym tu gadasz? A e, w Siemianowicach było dwadzieścia jeden zakładów i został jeden zakład.
No.
Wojskowe zakłady. Bo Hanka była, wie pan co jest Hanka? Co słodycze robili, nie? Takie rzeczy, nie?
Tak, Hanka, no, tak.
No, fabryka śrubinitów, huta szkła, nie ma nic. Kopanie B cztery, nie ma nic. Nie ma. Kto, kto doprowadził do tego? Kto? My? My na pewno nie.
Cięż, ciężkie jest życie, ciężka jest, takie dylematy są.
No, wie pan co?
Są takie
To nie są dylematy, to jest prawda. To niech pan, skoro pan to już nagrywał, to niech pan ile jedno wytłumaczy.
to są.
Jedni zwalniają, drugi wyrzucają. To jak to jest? Jeden zakład zamykają i przecież potem ma pan, słyszy pan to, nie?
E,
Zamykają to, a to. To jak to kurwa jest? A co zrobili z tych marketów? Te, co handlują, te malutkie, te wszystkie wyjebali te markety. Bo to jest prawda.
ale widzisz, jakie powstania robią ludzie. Ludzie potrafią e, sobie sami poradzić, jak są w ciężkiej sytuacji, potrafią się zebrać, tak jak kiedyś za Wałęsy. Po, potrafi, potrafią...
A panie za Wałęsą?
E, nie,
Wiecie, niech pan mi coś powie.
ja jestem za każdym politykiem, który coś robił.
Wałęsa no, bez Polską Nagroda Nobla dostał. A ona myślał też.
No, każdy polityk miesza i każ, każdego oceniał, ale,
Wie pan co, na myślał też.
ale, ale kto ocenia? A, a, a jak się chce zostać politykiem, to się samemu idzie na ulicę, coś robi. A, a, nie, a nie się psioczy na swoich. To się to jest tak jak strzelanie samobuja, a strzelasz sobie sam w kolano.
Panie, może pan go to dobrze. Ale z jednej strony to ja panu powiem, to ja myślę o tym. Jo, jako człowiek. Ktoś tu błąd popełnił. Bo nie pan mi powie nasze prawo dzisiaj. Prawo jest ino do tych wielkich, nie do nas. Bo taka jest prawda. Ciebie za sto złotych zamkną, a ty się siedzą za miliardy kurwa, i po, po wolności chodzą. To zgodzi się pan ze mną, albo nie? Jeśli pan nie, się na ten temat nie zgodzi, to nie będziemy rozmawiać. Bo ma- mafia jest tu u nas w Polsce. Wszystko.
No ci, co mają miliardy, rzeczywiście, no raczej nie pójdą siedzieć, no.
No, no. A pan pójdzie za dwieście złotych, zamkną pana.
No bo...
I oni zapłacił kurwa rachunków, ciul, odłączyli mi i
Ale ci, co mają miliardy, tylko dzięki dobrej wierze je, je zarobili. Nie, nie mogli inaczej tego zarobić. Musieli mieć dobrą, dobrą inicjatywę, dobre, dobre intencje. Bo inaczej to by się pozabijali wcześniej, zanim by to zarobili.
wie pan co? Dalej? Nie wiem, jak, jak to w panu rozmówię. To znaczy, że to mam klas, albo co?
<laughs> Nie, nie. E, ci, co mają dużo pieniędzy, to nie, niekoniecznie je nakradli. Może te, te pierwsze pieniądze nakradli, ale potem już zaczęli robić coś, e, czym zostali jakby, nie wiem, namaszczeni jakąś myślą.
To, to, to teraz panu jedno, jedno pytanie jeszcze raz zadam. To czemu ten, ten, ten umarł Gucowaty, nie?
Kto umarł?
Ten Bogus.
Bogus?
Gucowaty, co jak on się tam nazywał, nie?
No.
Co umarł, nie? No, taki majątek, nie? Zostawił. Nikomu to zostawił. A ty to teraz się rozwodził, kurwa, naj, najbogatszy Polok w Polsce ze swoją żoną, nie? Podał osiem miliardów. No, no kurwa, z czego? Panie,
osiem miliardów.
no osiem miliardów na koncie był. Pan czyta, bo nie wierzę w to. Wie pan, co jest osiem miliardów?
A w ogóle to mieć na koncie jeszcze, co nie?
A, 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 Sol, a Solorz, ten, co mu kurwa telewizja Polsat, sześć miliardów. Jak pan słyszy? Telewizja. Tylko niech pan mi wytłumaczy jedno. Taki prezes czy ktoś, bo tam było miesięcznie sto tysięcy. No to kurwa to lepszy żołądek.
Lep, lepszy? Ja, ja bym się go spytał, czy umie, co to jest salceson, co to jest krupniok. No tego nie znam.
A dzisiaj byłem w tym e, dla bezdomnych tam i tam jadłem tą zupę u tych. Tam jak się idzie tam, obok kościoła zaraz.
Wiem, wiem.
Dobrą tą zupę tam dostajecie.
Na, na Piotra i Pawła. Tam, na, to są dwa ośrodki ci, co tam pięknie gotują. I to jest tu na Piotra, tak pan powiedział, na Piotra i Pawła,
Ja, jest, jest, ja to jadłem o dwunastej, a jeszcze jestem najedzony.
na Mariacki i Kalkuci, te siostry zakonne, nie?
Tak.
Super, tam chodzą. A u Niemca to, nie wiem, czy pan słyszał o tym Niemcu, nie? Brennerze.
No słyszałem. O nim, o jego dzieciach, o, o tym, że jego dziecko żebrze.
Co? Co? Pani, pani Ozi i idzie kurwa do kibla, albo Boże, ja tam nie chodzę. Wie pan co, ja wolę się kupić kurwa chleb.
Ja ci przepraszam, że się śmieję, ale no przykro mi, że tak jest.
Nie, może się pan ze mnie śmieć.
Ja się nie śmieję z pana. Ja się, ty, pan to śmiesznie opowiedział.
I ja tam chodził, też chodziłem. Ale to, co u niego, to albo żigać, albo kurwa za mnie żołądek boli. Ja tam nie chodzę. To, to mi cały gadał, pójdź, idziemy się, pójdź do Bremera.
Biegunka od razu.
Ja mówię, to się wola chleb kupić albo coś. Ja mu zapisz.
No a wierzysz w Boga?
Czy ja bym nie wierzył, to by z tobą nie rozmawiał. A zresztą, ja co niedziela jestem w kościele.
A, a jak sądzisz, kim my jesteśmy dla Boga?
Bóg jest dla mnie wszystko.
A my dla Boga kim jesteśmy?
Zależy, jak to ktoś rozumie. Do mnie Bóg jest wszystkim.
Mm.
Bo jednak powiem ci szczerze, czy się obrazisz, czy nie. Bóg zawsze do Niego się modla też, niekiedy w nocy i pomogą mi, wiesz.
Mm.
I mówię, że dzisiaj mnie nie łapną, albo coś tam jest Kanary, albo coś, to jednak Bóg nad nim czuwał.
Duch Święty to się nazywa, tak? Wiesz, to to jest Duch Święty.
Nie.
<laughs>
Człowiek, mo mogę ci wytłumaczyć, że chodzą do Kalkutków, nie?
No.
Wiesz co to są Kalkutki?
Tam się trzeba modlić, prawda? Przed posiłkiem, przed wszystkim.
I dobrze, dobrze, to jest fajne, to jest super. A są tacy ludzie, co przychodzą mi na wiesz co, się modlą, a ja czekam na, na żarcie.
Aha, no tak.
Pożyć i do widzenia.
A łatwo ci przychodzi modlitwa?
Łatwo.
To trzeba być w stanie uświęcenia i łaski ponoć, żeby się modlić dobrze.
Czy chyba ci nie będę ci tłumaczył, co kobieta modlitwa, bo coś, nie chyba.
Ale no nie, no czasem, czasem się ciężko pomodlić. Czasem yy, szatan tak namiesza, że się nie da uczyć. Znaczy modlić.
No, wiesz co, mnie jeszcze, nie wiem, jak ty to uważasz, mnie się szatan nie, nie opętał. Jak teraz przed chwilą powiedział, w Boga wierzę, Jezusa, to jest mój Bóg. Tak byłem ochrzczony i tak zostanę. Nigdy nie zmienię.
Jak, jak najpierw byłeś z tą, co miałeś dziesięć lat, czy najpierw byłeś z tą, co miałeś siedem? O sobie coś, o tobie coś tak pogadajmy, bo mówisz, że o żonach, o tych kobietach, które miałeś.
Ale, ale o czym ty uważasz? A to znowu nagrywasz. A straciłem, no. Bo miałem kobieta, ja na drugą. Straciłem wszystko. Z tą jedną, ostatnią, była super, no ale... No.
A z tą drugą byłeś siedem lat, czy z tą, co, co...
Z tą drugą byłem dziesięć lat.
Z tą drugą byłeś dziesięć?
Była piękna kobieta, to... Ale trudno.
No ale dobra, powiedz, co, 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 jak to się stało, no?
Co się stało? Przeze mnie. Łódź, Łódź, koledzy.
Przez ciebie. No ale to chyba dobrze, że, że wiesz, że to przez ciebie, prawda? Że, że sobie z tego zdajesz sprawę, no to chyba już jest sukces.
Ja, ja nie, ja potwierdzę tu, ja słuchaj. Ja pretensje to tylko mam do siebie. Bo ja straciłem wszystko przez swoją głupotę.
No ale
Swoją. Wiesz, straciłem mieszkanie, straciłem wszystko, ale tylko przez siebie. I ja nie mam żadnego pretensji. Nie mam.
to jak to, jak to było, no? Powiedz, yy, pracowałeś tam dwadzieścia lat w tym zakładzie wojskowym w Nysie,
Nie mniejsze się myślę.
w Siemianowicach i
Tak. Myślę już. Wiesz, tramwajem jedziesz, kurwa, <clears throat> wiesz, siedem kilometrów dalej.
no i dobra, i tam sobie pracowałeś i byłeś z tą drugą, co miała dziesięć lat, tak?
Tak.
Znaczy, co z nią byłeś dziesięć lat. No i potem wziąłeś i sobie ją zostawiłeś dlatego, bo co, zwolnili cię z pracy, tak?
Sam, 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 sam powiedziałem. Tak było, no.
Dostałeś jakieś pieniądze dodatkowe za to, że, że cię zwolnili?
Czy ja dostanę dyscypliny wolnej, to to dostaniesz.
Dyscyplinarne zwolnienie to nie stanie nic. Gdzie ty żyjesz, człowieku? Ja mam dyscyplinarne zwolnienie to nie stanie nic.
A nie miałeś wcześniej takiego yy, okresu, w którym, ale to jak, jak, jak to było, że ty dostałeś dyscyplinarne zwolnienie? W jaki sposób?
Ja po prostu przez wódkę. Nie pić, albo nie przyszedłem do pracy, rozumiesz?
Zacząłeś po, po pracy chodzić na wódkę, tak?
Te sprawy były, nie?
Aha.
Prosto to jest.
I dopiero potem straciłeś kobietę.
Wie, wie pan co? Czy...
A po, pokłóciłeś się z nią przez jakiś taki głupi powód?
Nie.
Jakieś placki ziemniaczane albo coś takiego głupiego?
Jest, jest pan mądry albo nie? Wie pan, widzę, że jest pan mądry. Nie, nie, nie zadawał mi takich głupich pytań. Ja straciłem wszystko, tłumaczę panu, ze swoją głupotę.